Dobra, słuchajcie, gramy kimś, kim nie umiemy, no ale dobra.
A ja jestem huntreską, bo ładnie wyglądam. Gdzie jesteś?
Ja jestem tym. Za tobą.
Zobacz, jakie są ładne. Poduszki, kiecu... Te. Możemy się bić między sobą. Mhm.
Dobra, trzeba zacząć grać, a nie tam głupoty.
Słuchaj mnie teraz.
<laughs> Odejdź ode mnie, wariatka. Dobra, rozpędzam się.
Tak?
No, biegnę, nie?
Boże.
Rozbiło mi się na nadładowanie.
Wiesz co, bo oni już geny zaczęli robić, wiesz, a nie...
No, a ty co? Widać ich tam chodzą.
Mhm.
Odejdź mi stąd.
Dużo ich tu jest.
Dostał. Trafiasz toporem?
Nie.
<laughs> Nie. O, zaliczyło, że dostał. Kisnę.
To znaczy?
No bo dawno rzucił paletę i tak weszło mi to.
Nie, bo jakby trochę za nisko rzucam.
Czemu ty we mnie rzucasz z tym? Chora jesteś jakaś.
Potrzebujemy tych.
Czego?
Boże, w drzewo przed siebie trafiłam. Kisnę.
Dostała w łeb.
Pułapek trapera, nie. Boże, jak ja ją długo już gonię.
Dobra, Sabla, naraz z tobą.
Nara, Lara Croft mówiłam.
Ej, da cię proszę. No, ona sprint włączy.
Tumberski.
Co?
Jest lak, można wyjść poza mapę tutaj. Czerwone tak jest i tu spadamy w dół.
Rozumiem.
Widzisz mnie? Chodź tu.
Widziałem, ale nie mam czasu teraz. Biegnę. <laughs> Kuźwa, dobiłem.
Chodź zobaczyć. No tam jest takie czerwone. I tutaj można spadać, ale nie wiem,
Dostał ode mnie.
co się potem stanie, jak spadniemy.
<laughs> Aha, tu jestem gdzieś nagle, kisnę.
I co? No dobra, spoko, fajnie, nie?
Zabijaj te gnoi.
Nie umiem trafić. Trafiłam!
Dostałem z palety.
Dostała! Dobrze. Kamerę muszę wyżej po prostu, wiesz? No, bo źle nam to idzie. Jest Leon.
No to sable musi dostać, bo mnie już denerwuje.
Dostał prosto w łeb, nice.
No ale halo! No teleporty były i mi nie zaliczyło. Oszukaństwo.
Spoko. Renato Lyla.
No nie. Ja z tą postacią nie radzę.
Nie?
Nie no, bo z jedną...
Nie mam toporów.
No to jesteś szybsza, chciałaś.
No i mam go. Idę sobie wziąć. Cholera.
No nie mogę jej zrobić, nie są tyle palet nastranych, że daj spokój. Są nareszcie. Nie dupiaj.
Oni uciekają tą spadanką nam.
Tak?
Tak, bo Leon właśnie uciekł. Dobra, idę za nim.
Ale oni się rodzą wtedy w tym domku. Gdzie on jest? No. Serio? Jakimś sprintem podbiegł? Kisnę. Czemu nie dostał?
Isna z siebie.
What the fuck? Już powinien dostać. No i leżeć.
<laughs> O Boże. No. Nie, tutaj tego gena nie robią. Tutaj.
Wydupiaj.
O nie.
Nie umiem tą myszką tak wykręcać, wiesz?
Tam gdzieś są.
Serio? Tu są wszyscy, gdzie ja, widzisz mnie?
Mhm, widzę ich.
No właśnie.
Leon.
Tu jest ich pełno, trzy osoby tu były, więc nie wiem.
Kurde, w drzewo trafiłam.
Jeden gen i koniec.
Ten gnój, tu. No nie wierzę w siebie. Czemu on nie dostał?
<laughs> No, dlaczego on sam skręca? Nie wytrzymam. Do bramy. No i masz przesrane teraz już.
Dobra, idź tam, idę do tamtej.
Mhm.
Nie, to nie są nasze postaci.
Ale połowę haków mamy zrobionych.
Jeszcze rana to mam.
Okej.
Biorę topory.
A teraz to już ciul. Wydupiać stąd.
Czekają gnojki, nie?
Larwa to jest. Jakbyś tu była ze mną, to byśmy ich pieprzyli razem, bo ja tylko jeden cios jestem w stanie oddać.
No, byłam w innej bramie, a ona nawet nie otwarta.
To już chyba wszyscy uciekli, nie?
Jak?
Nie.
No jeszcze 3 osoby widzę. Mam ich tutaj, przy tej bramie.
No to przy tamtej to już poszedłem. <clears throat> Boże, ta piła.
No, ja bym tutaj, wiesz, przyszedł. On jest za tym żółtym.
Trzeba go wygonić stąd. Nie ma tu nikogo.
Musi być.
Idzie. Włazu szuka Ejdzioszka pewnie.
Gdzie te gnojki?
Tu jest właz w środku. Uciekło. Mhm.
Wszyscy.
Jadymy z... O, fajnie, bo nie będą widzieć swoich pułapek.
No wcale. Boże, zaczęło już.
Gdzie jesteś, bebulku?
Za tobą byłem.
Boże, jak ty szybko chodzisz. Szybciej niż ja. Dobra, lecimy, bo tu nie ma czasu.
Nara, myśmy tutaj robić.
Mam tutaj ich już.
No to rozkładam pułapki na razie.
Mhm. Dobra, mam Aidę i Claudette.
Widzę ich. Mhm.
Ale uciekły mi sprintem. Nice, dawaj ją.
<laughs> Taka chora.
<laughs>
Nie wierzę w to w ogóle.
Kto chora, kto?
Przyszła prosto w pułapkę.
Tak, no a gdzie miała iść? Przepraszam.
Nara z nim.
Lara Croft.
Kop geny. Masz twoje zadanie to jest.
No już kopłam właśnie.
Chowa się tam w kącie. Czemu nie poszłaś po nią?
Nie widziałam. Larwę gonię, wariatkę. No gdzie te twoje pułapki niby?
Na razie teraz zabijam, tak?
Kurde, utknęłam w oponie! Nie trafiłam.
No nie trafiłam. Fęk biega przy murach, to znaczy, że jakaś nowa chyba. Dobra.
Dobra, widzę Claudette.
Mhm. Dobra, idę z tej części mapy.
Nie dam rady sobie z nią, ona jest jakaś propska.
Propska. Budynek jest zaminowany jak coś.
One mi zrzucają paletę, a ty co?
No zaminowuję cały czas.
One klikają głowami, że tak, co to znaczy?
Klikają głowami?
Kiwają mi na tak, ale nie chcę być ich kolegą.
Nara, idzioszka.
Mam tu tyle osób, a ciebie nie ma.
No przecież zabijam.
No i zaś paletę zrzuci mi. Perski, no.
No zabijam cały czas.
Robią mi. Boże, nie mogę. Nie złapię jej.
To zostaw ją w spokoju.
Nie mogę, bo jest niemiła. I kuca mi.
No. No to tym bardziej ją zostaw.
No chodź tu, tu.
Nie, bo teraz ja zabijam innych. O, złapała się. Nara.
No co teraz?
Zostaw ją! Do cholery jasnej powiedziałem chyba, tak?
No nie umiem trafić. Jeszcze jedna tu jest. One są dwie ranne.
Boże, nie wiem, ja nie umiem w ogóle. Trafić się nie da. Nie wytrzymam.
Oni ciągle w moje pułapki się wpadają, kisna.
No ja mam tutaj te dwie wariatki i nie umiem ani jednej stegować.
Ty idź gena kop lepiej.
No nie wierzę w to. One te bączki robią.
Boże, ta Ida to słychać ją z kilometra.
Wszystkich słychać. Ani pułapek, ani nic tu nie ma.
Ale u mnie są. A ty ciągle jedną osobę gonisz, tak?
Dwie tutaj są, albo trzy nawet. Ciebie nie ma.
O, no cały czas myślisz, że ktoś ciągle wpada w moje pułapki?
Dobra, dostała. Potrzebuję cię.
Chyba robię coś cały czas, tak?
Nareszcie, Boże.
Ile czasu zmarnowanego.
To zaraz ganiczka se skopię.
Teraz już za późno.
No, zaś.
Nie słyszę ich. O, przy murach tam chodzą, widzę, widzę.
Oni są przy tym, przy mał... O, no właśnie, to jest ta Claudette! No puściłeś ją! Nie wierzę w ciebie.
Jak puściłem ją, nie kumam.
Przeszła obok ciebie, a ty nic?
Bo ja za inną biegnę.
I Feng tutaj jest jeszcze ranna. Jezu.
Boże, ryczą wszyscy, mam dość.
Jezu, teraz mi łazi. Zgubiłam Feng gdzieś.
Ja zabiłem Feng, chyba że inna.
Nie, taka ranna biegła tutaj właśnie.
No ranna właśnie.
No dobrze. Nie krzycz, proszę. Widziałam kogoś tu.
Wszyscy są koło ciągnika żółtego. 3, 4, 5 osób tu jest.
No to biegnę. Jak my to tutaj mamy sobie poradzić? Zaś tu jest ta Yuri. Nie wiem, ja nie trafiam ich.
Nie są ślepi na te moje pułapki, bez kitu.
Gdzie tu potrzebuję?
No to co czasem potrzebujesz? Ujawniłem ci ich, nara.
Ja ich mam ich ilu tutaj, ich jest za dużo.
Wiem.
Tego gena trzeba skopać.
Leczą się tam za tobą. Och, kurde.
No to ona, widzisz, cały czas, przepraszam. Cały czas mi kuca ta Klodeta. Klucza.
Czasami tu kiwać głową.
To Yuri, nie?
Nie wiem, kto to jest, jakaś biała.
No to ona też jest właśnie taka Franca. Nie, nie wytrzymam.
No to właśnie już jej nie ma.
Bardzo dobrze. Dostałam z palety od niej.
<laughs> Okej.
Że ten pies szczeka. No cały czas geny robi.
Co to było?
Gen zablokowany, już nie można więcej razy.
Okej.
Nie wytrzymam tutaj. Pod małym jesteśmy, wiesz?
Mhm.
Potrzebuję.
Tak, tak.
No powinna dostać.
Dostałaś.
Tak, ja dostałam właśnie.
Mhm. No, sprintem poleciał, myślę, że jest fajny. Nara.
Nie, nie umiem jej złapać. Mi dość. Mam go.
Mhm.
Widzę, znaczy widzę, nic więcej. Ale to jest zaś paleta bez pułapki. Gnojki.
Muszę iść do małego zaminować, bo to się nie da tak.
No nie da, nie da. Dobra, on biegnie w twoją Johna, czy jak on się tam nazywa.
Okej. No, podnieś to.
Dostał. O, zaś paletka, nie? No, oczywiście.
Skończ tego gena, pewnie. O, nie skończyła, dobra.
Dobra, mam go. Gdzie on się teleportował? Hit.
Złapała się w pułapkę, słyszałem.
Dobra, lecę do niej, ale to ją wyciągną, to jest bardzo daleko. Tu jest zaś ta Yuri obsrana.
A to jest Claudette obsrana.
Zaś Claudette. Nie, ja się tutaj nie umiem ich trafić w ogóle. One stoją i się ze mnie śmieją.
No, a nie dziw się. Dostała.
No zaś paletę zrzuci.
Lol.
Dobra, leży.
Mhm.
Dobra. Ona, tak. Jest, nie robię tego.
Pokiwałem jej, żeby nie było, że jest jakaś fajna, nie?
Mhm. Tutaj robię geniczka, to już skopię. No i tu jest Feng zaś.
Mhm, widzę ją.
No ja mam tak cały czas!
Jak do budynku pójdzie, to tam jest pułapka. Mhm.
Wysyłaj.
On wrócił do tego gena? Nie. Tu też nie robią. W małym jest ich dużo.
Tu też, nie?
I tutaj się gen kończy.
No to musieli. Koło małego tam, wiem gdzie.
Klodę też. No blokujesz mnie.
<laughs> Kisnę.
No nie umiem jej trafić, nie, to jest dramat. Poszczani pewnie są ze mnie. Została. Co to? Aha, gena nie wolno więcej. W małym jest dużo osób.
Ale w małym są pułapki, to jak oni to robią?
Może potem roztegowali ci już, nie?
Dobra, nie mam już palety w małym, więc spoko.
Gdzie te gnoje? Mhm, też już nie możesz. To jest ta Claudette niebieska, ją by trzeba było dosrać.
Tak, idę za nią. Tam są pułapki dwie rozstawione, może tam pójdzie w którąś. Byłoby miło.
Ja miałem, zablokuję. O, nie mogła przejść. Mhm. Biorę ją.
A on skąd to się wziął? Ja za Claudette biegłem.
Mhm. Ona zaś przyjedzie po palecie. No. Oni te palety pozrzucali, wiesz?
Dobra, leży pizda.
Mhm. Nie robią. Nie wiem jak tutaj.
Umarła ta chyba Claudette.
Mam włas. Zamykam.
Też mam.
Jakieś osiągnięcie dostałam w ogóle. Mam.
Okej.
No i co teraz?
Teraz bramy trzeba pilnować.
Obstawić.
I tutaj rozłożę pułapkę, to będziemy wiedzieć, że ten... No, rozłóż to.
Ale one są daleko od siebie. Ciekawe, że tak teraz. Jak gramy z surwami, to tak nie jest. Tu nie otwiera ona bramy.
To do tamtej na końcu trzeba lecieć. A ja będę pilnować między tymi dwoma tu.
Nie ma.
No tamtą musi pułapkę zniszczyć, żeby, więc...
A może daje radę otwierać?
Nie wiem. No może, a może klucz będzie miała i sobie ucieknie, no też może być. Kto to w ogóle został? No ta Claudette pewnie ta niebieska, nie?
No pewnie tak.
<laughs> Kisnę.
Tutaj też mogę dać pułapkę.
Tak, ale nie, za daleko to jest dla mnie. Zanim ja tam przyjdę, to miną 2 lata.
Nie widzę jej.
Ale dobra, to ty teraz tu idź, a ja idę tam.
A jak widzisz tamtą bramę? Przecież tam to jest tak daleko.
No tam ta ma pułapkę, no to by się wpieprzyła.
Kurde, żeby nie było, że nie.
O, jest pod tą bramą.
O. Czekaj, nie te rób jej. Ja lecę. Niech leży.
Teraz się uwolni.
To jest ta niebieska? Nie, to jest inna.
Nie, inna. A tą bramę otwierała tutaj, by były ślady, wiesz?
Mhm. Wszyscy?
Tak.
O Boże! <laughs> Jezu, jakie tam już dostawałam hajny na nie.
No i widzisz, inna postać i od razu inaczej.